No cześć, moi drodzy, witajcie. Cześć wam, czołem, moi drodzy. Swego czasu dość popularne na moim kanale były filmiki z cyklu live, czyli takich różnych modyfikacji i scenariuszy do Army, które wprowadzały tak jakby wirtualne życie, namiastkę wirtua- wirtualnego życia w różnych tam miastach i państwach fikcyjnych lub mniej, mm, bazujących właśnie na silniku Army. Ostatnio, czyli dosłownie parę dni temu, ruszył polski serwer, polski serwer naszych dobrych znajomych, czyli łowców trofeów, który bazuje na mapie, Boże, zapomniałem, jak się ta mapa nazywa. Tawiana, chyba Tawiana to była. E, na razie on jako taką, powiedzmy, że mniej więcej świeci pustkami. Tutaj przyjeżdża sobie teraz Tomasz. Tomku, przewieź mnie. Otwórz drzwi, dziękuję ci bardzo, Tomku. Ojejku, przyjadę się z tyłu. <laughs> No to mamy małą przejażdżkę, ta. Mapa bazuje, scenariusz mod bazuje na mapie Tawiany. No ona jest już dość, powiedzmy mniej więcej dobrze znana w społeczności Army. Jednak co ważne, co ważne, mamy całą masę możliwości. Spójrzcie tylko na mapę, która jest, no według mnie nawet jest za dużo tych różnych możliwości, tych różnych popierdółek, ale tylko dobrze, dobrze świadczy tak naprawdę o grze. I tak Nevi nagrywam na tubę. Tak. <laughs> Tak, Nevi nagrywam na tubę. Kurczę, sami zobaczcie, ile tutaj tego syfu jest. Możemy, co możemy, kurczę, robić? Co tu możemy robić? Całą masę rzeczy. E, jednak na razie tego nie będę w tym momencie prezentował. To jest bardziej taka zajawka. Gdzie on jedzie? A, podwozi mnie pod moje autko. Ojej, ile już tu się autek zebrało. E, tak, dziękuję. Ech, tak, tak, tak. Jak mówiłem, to nie jest pełnoprawny materiał, to nie jest, nie wiem, jakaś tam rozpoczęcie już samego cyklu, czy jakiś tam pierwszy odcinek. To jest coś na wzór bardziej prologu, w którym pokazuję wam, że coś takiego istnieje i proszę was, żebyście też może dołączyli, jeżeli e, wielu osób z was prosiło mnie, żebym rozpoczął ponownie grę na jakimś takistan life lub czymkolwiek podobnym. Lub czymkolwiek podobnym, to jest moje autko, sam je kupiłem, sam zarobiłem. Czymkolwiek podobnym i teraz co? Możecie do mnie dołączyć. Możecie teraz wejść na armalife kropka p l i po prostu z nami wszystkimi pograć. Szczególnie, że to na razie są tak jakby mniej więcej testy, beta testy tego serwera, więc przyda się jak najbardziej sprawdzenie możliwości, ile osób tak naprawdę teraz tutaj wejdzie. A także, Boże, zaraz się rozbije. A także może, nie wiem, rozkminienie różnych opcji, różnych opcji, na które wy byście mieli może Pomysł, chęć, cokolwiek. Jezu, jak ja jeżdżę, jak popapraniec. Za duży ten Land Rover, za duży po prostu. Syf. Boże, wyjechać tym to jakaś masakra. Dosłownie masakra. Tak, armalife kropka p l. Chcecie dołączyć do naszego małego wirtualnego życia? Serdecznie was tutaj zapraszam, a ja tutaj będę wkrótce grał, czy to na live'ach, czy to na, e, czy to na nagraniach. Pożyjemy, zobaczymy. Na razie jeszcze nie mam mm, konkretnego planu, czy będzie to tylko stricte, e, stricte live'owa seria, czy może też będzie to stricte YouTube'owa seria, czy będzie to coś na zmianę, powiedzmy. Pożyjemy, zobaczymy. E, więc wystarczy wyjść na armalife kropka p l, wy ściągniecie tam modyfikacje, zarejestrujecie się, złożycie podanie, sensownie złożycie to podanie, zarejestrujecie się tam też sensownie i będziecie mogli z nami pograć. Tymczasem dzięki wszystkim za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia na Tawianie, na Armie Live. Pa, pa!